Druga rodzina, również dennica, jest jeszcze czyściej na dennicy, jak widzimy. I takie rodziny, które mają na dennicy posprzątane, takie rodziny można rozmnażać. To widać całkiem, to są całkiem inne pszczoły. Te, co mają brud, to takich rodzin nie, nie należy rozwijać. Widzimy, jak tu jest pięknie pozaczerwiane. I na dennicy czyściutko. Ta matka już ma minimum pięć lat. A wciąż jeszcze rodzina czerwi. Znaczy rodzina, matka czerwi, ładniej rodzina się rozwija. One nie są takie bardzo silne, ale miodu dają zawsze dużo. Widzimy. Te rodziny zosta- zostaną przeniesione na mniejszą komórkę cztery dziewięć. Tu już mają niektóre ramki mniej, z mniejszą komórką. Już widzimy, są trutnie. To znaczy, że nie musimy się bać o to, że matka się nie unasieni, jak już jakaś nowa się pojawi i tym podobne.